Psalm sześćdziesiąty ósmy i będziemy czytali od dwudziestego drugiego wiersza. Uważnie wsłuchajmy się w te słowa i zastanówmy się, czy chcielibyśmy spotkać się z Bogiem w takim konflikcie, jaki tu jest opisany. Zaiste roztrzaska Bóg głowę wrogów swoich. Ten pierwszy wiersz mówi mi już, że ja bym nie chciał się z Nim spotkać w takim konflikcie. Zaiste, prawdziwie, tak będzie. To nie są żarty. To nie są jakieś puste groźby. Zaiste Bóg roztrzaska głowę wrogów swoich, włochaty łeb tego, który trwa w winach swoich. Rzekł Pan, sprowadzę ich z Baszanu, sprowadzę z głębin morskich, aby noga Twoja brodziła we krwi. Język psów Twoich miał żer swój z wrogów. Widziano pochody Twoje, Boże, pochody Boga mego, Króla mego w świątyni. Na przedzie szli śpiewacy, za nimi grajkowie wśród dziewcząt bijących w bębny. W chórach błogosławcie Boga, Pana, Jahwe, wy, którzy się wywodzicie z Izraela. Tam Beniamin, najmłodszy, idzie na czele. Książęta Judy w szatach wzorzystych, książęta Zebulona, książęta Naftaliego. Rozkazuj, Boże, według mocy swojej. Umocnij, Boże, to, co dla nas uczyniłeś z świątyni Twojej nad Jeruzalemem. Tobie niech przyniosą królowie dary. Zgrom zwierzę w trzcinie, stado byków wraz z cielcami ludów. Niech płaszczą się ci, którzy lubują się w pieniądzu. Rozprosz narody, które chcą wojny. Niech przyjdą dostojnicy z Egiptu. Niech Etiopia wyciągnie swe ręce do Boga. Królestwa ziemi, śpiewajcie Bogu, grajcie Panu.
Temu, który jeździ na niebiosach, niebiosach odwiecznych. Oto odzywa się głosem swym, głosem potężnym. Uznajcie moc Boga. Majestat Jego jest nad Izraelem, a moc Jego w obłokach. Straszny jest Bóg w świątyni swojej. Bóg Izraela daje moc i siłę ludowi. Niech będzie Bóg błogosławiony. I to jest takie moim zdaniem ciekawe zestawienie w tej ostatniej części tego psalmu. Zestawienie sądu i gniewu i zniszczenia z chwałą, z uwielbieniem, z wywyższaniem Boga. I my dzisiaj, żyjąc właśnie w czasach pokoju, w takim okresie, przynajmniej tutaj, gdzie my mieszkamy, w miarę w jakiejś takiej, nie jesteśmy otoczeni wrogami, nie, nie żyjemy w jakimś konflikcie, to te wszystkie terminy, te obrazy są dla nas jakieś takie może troszkę obce i chociaż pewnie oglądaliśmy różnego rodzaju filmy o jakieś wojenne i jakiś tam mieliśmy powiedzmy z opowieści, z historii jakiś kontakt z wojną, czy gdzieś tam dochodzą nas doniesienia o różnych konfliktach, ale to nie jest coś, co osobiście znamy, co osobiście przeżywamy. I tego typu obrazy wręcz jakoś tak nam w naszym, przynajmniej tak mi się wydaje, myśleniu nie pasują do Boga. Żeby Bóg mówił o roztrzaskaniu komuś głowy, o tym, że doprowadzi ludzi do stanu, gdzie psy będą miały z nich żer, że, że będą leżeli jak trupy wszędzie i krew będzie, w których ktoś będzie chodził. To, to takie obrazy, które jakoś tak nie pasują do naszego wyobrażenia, czy do wyobrażenia wielu ludzi, kiedy mówią o Bogu, który przecież jest miłością, który przecież jest pełen łaski, który jest cierpliwy, który jest wyrozumiały. A jednak widzimy, że ten sam Bóg, który jest Bogiem miłości, który jest dobry, który jest cierpliwy, który jest pod wieloma względami wyrozumiały, jest też Bogiem gniewu i gniewu jest Bogiem sądu. I w swoim słowie bardzo wiele mówi na temat nadchodzącego sądu i nadchodzącego gniewu. I nas w świetle tego, co nadchodzi, Wzywa do chwały. Wzywa do uwielbienia. I jakiś czas, od jakiegoś czasu już słucham ponownie takiego serialu chrześcijańskiego na podstawie książek, które były jakiś czas temu wydane, Pozostawieni. Niektórzy z was je czytali. Ja słucham takiej dramatycznej wersji po angielsku. Tam, nie wiem, chyba sto pięćdziesiąt odcinków. Po pół godziny. Jest co słuchać. Jestem chyba w osiemdziesiątym. sto piątym już. O, Agnieszka to lepiej wie, gdzie jest. I e, te, jest teraz tam ten cały okres właśnie tego, e, opisany tego sądu Bożego nad e, przeciwnikami Bożymi. Oczywiście są tam różne inne ciekawe rzeczy, ale gdyby w kontekście tego psalmu powiem, że jak słucham tego, to oczywiście jest tam wiele fikcji i tak dalej. Jest tam jakaś biblijna podstawa, ale jest masa fikcji. Natomiast jak gdyby utożsamiam się z tym, z tą radością wierzących, kiedy widzą tam sąd Boży nad swoimi wrogami. Jestem w stanie, w stanie utożsamić się z tym i rzeczywiście, kiedy Bóg zadaje ciosy tym, którzy próbują zniszczyć Boży lud, którzy próbują zniweczyć Boże zamiary, Boże plany, to ogarnia mnie wielka satysfakcja, kiedy słucham oczywiście te fikcyjne tylko wyobrażenia o tym, jak Bóg rozprawia się ze swoimi wrogami. Ale Biblia mówi o tym nie właśnie tak tej, w jakiejś fikcji, nie w jakimś takim tylko filmowym czy innym obrazie, ale jak tutaj czytaliśmy, zaiste, prawdziwie, naprawdę. Bóg tak uczyni. Bóg tak ostro rozprawi się ze wszystkimi swoimi wrogami, z tymi wszystkimi, którzy trwają w swoich winach, z tymi wszystkimi, którzy nie reagują na ten głos Boży, który wzywa ich do upamiętania, który wzywa ich do pokuty, który wzywa ich do odwrócenia się od grzechu, od rozprawienia się z bezbożnością w swoim życiu. I wracam do tego pytania, które na początku zająłem, zadałem. Czy chcielibyśmy być wśród tych, z którymi Bóg walczy? Czy chcielibyśmy być w gronie tych, którzy próbują przeciwstawiać się Bogu i którzy próbują oprzeć się Bogu? Jakie mamy szanse? Jak bardzo ludzie mogą się zjednoczyć, jak bardzo mogą się razem stanąć w opozycji wobec Boga.
Kiedy czytam Księgę Objawienia, to widzę, że tam ten konflikt z Bogiem jest krótki. Tam nie ma wielkiego zmagania. Pan Bóg się bardzo nie zmaga ze swoimi wrogami. Tylko po prostu ich rozprasza. Tylko ich unicestwia. Po prostu nie ma stworzenia, które mogłoby z nim walczyć. Największe ze stworzeń kiedyś próbowało. I wiecie, że w tym konflikcie szatan poniósł klęskę. Jest to wielka łaska dla nas, że nie jesteśmy w gronie tych, którzy kiedy słyszą o sądzie, mam nadzieję, że to was nie budzi jakiegoś takiego lęku, który przyspiesza bicie waszych serc. Myślę, że budzi lęk w takim sensie, że mamy nadzieję, że jesteśmy po tej dobrej stronie. Budzi lęk przed tym, że Boże, nie dopuść, żebym zszedł z tej drogi, żebym znalazł się w gronie Twoich wrogów. Ale myślę, że kiedy widzimy to, że Bóg będzie sądził ten świat, to też myślę, że widzimy, dlaczego będzie sądził ten świat. Dlatego, że Bóg zamierza